Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa, a to jest Roman Jerzyna. I dzisiaj pokażemy Wam, jak przyrządzić Death in the Afternoon. Zapraszamy. Death in the Afternoon jest to koktajl, który wymyślił podobno sam Ernest Hemingway. Znany jest on z tego, że lubi obrzydliwe koktajle, dlatego takie też coś wymyślił. Oryginalnie koktajl ten składał się z absyntu i szampana. A jako że szkoda mi szampana, no taki powiedzmy sobie szczerze mocno średni koktajl, więc ja użyję Prosecco. Co będziemy potrzebować? Tak jak powiedziałem, absynt oraz Prosecco, które aktualnie chłodzi się w lodzie z zamrażalki. Koktajl ten podam w takim kieliszku, który również chłodzi się, również lodem, również z zamrażalki. Zaczynajmy. Na początek opróżniam mój kieliszek, który się schłodził i postępuję według instrukcji Hemingwaya, czyli dodaję jeden jiggler absyntu, w moim przypadku będzie to 50 ml, bezpośrednio do kieliszka. Dodaję do tego Prosecco. Oryginalnie, tak jak mówiłem, był to szampan, jednak, tak jak mówię, szkoda mi, więc ja zrobię z Prosecco. Jak pan Hemingway ma problem, to wie, gdzie mnie znaleźć. I dodaję go tyle, jak on sam powiedział, aż będzie mlecznie. Czyli w zasadzie to nie wiem ile. Jeszcze nie. No, mlecznie nie jest, ale więcej mi się nie zmieści. I oto jest. Death in the Afternoon. Doskonałe. Gdzie <laughs> można tu wyczuć no, w zasadzie nic konkretnego, gdyż absynt jest bardzo mocnym alkoholem i przeważa nad tym Prosecco. Może gdybym użył szampana, aczkolwiek nie wydaje mi się. Ernest Hemingway powiedział, że powinno się takich wypijać od 5 do 7 dziennie, co tylko udowadnia, że był on obrzydliwym degeneratem. Dziękuję za obejrzenie oraz zapraszam ponownie.